A ja nie mogę zagadać z tym egzaminatorem?
Ale o czym z nim rozmawiał?
Nie wiem, po prostu.
Weź cofnij do tyłu. I kolejny egzamin parkuje. Zobacz, jesteśmy w jaskini lwa.
W idealnym miejscu jesteśmy.
No to generalnie prawo jazdy do oddania. Och, rowerzysta jechał.
A ja nie mogę zagadać z tym egzaminatorem?
Ale o czym z nim rozmawiał?
Nie wiem, po prostu. Tylko chodzi mi o to, czy... Czy oni w ogóle gadają, czy nic.
Nie.
Czy nie? Czy nie mogę być... Nie mogę jakiejś bajerki zapuścić?
W prawo. Nie ma takiej potrzeby.
Niby ta, no. Pewnie jakbym był milszy, to by jakoś inaczej trochę patrzył. Ło, albo patrzyła. Coś poszpącił, pogadał. <laughs>
To nie jest koleżeńskie spotkanie na piwie, tylko ocena umiejętności, czy, czy jesteś w stanie jechać bezpiecznie, nikomu nie zagrozić na drodze. Weź cofnij do tyłu.
Po egzaminie chyba ma. No. Tak mi się zdaje.
I w prawo jedziemy.
Nie, jedzie dalej. Myślałem, że ma po egzaminie, bo tak się zatrzyma, bo ona i ona musiała jej zatrzymać.
Jedziemy, jedziemy w prawo. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Sorry.
Ustąp pieszemu nadjeżdżającemu z prawej. Interwencja. No i co? Dałeś się złapać.
O, kolejny egzamin parkuje.
Nie, to ten sam.
Ten sam?
Tak.
Jedziemy. O Jezu, jak mocno zahamowali, widziałeś?
Właśnie mi się wydaje, że chłopak za mocno tam wjechał. Tak jak ja przed chwilą.
No, trochę za, trochę za mocno.
<laughs> Taki drugi ja, tylko że ja nie mam jeszcze egzaminu państwowego.
I tu w lewo jedziemy.
Tak jest.
Uhuhu, zobacz co się dzieje, patrz.
Prosto?
Prosto. I kolejny egzamin parkuje. Zobacz, jesteśmy w jaskini lwa.
W idealnym miejscu jesteśmy. Lewo, prawo?
W lewo.
Albo oni tutaj zawracają.
No, takie miejsce do zawracania powiedziałbym, że nieprzyjemne.
Ciekawe.
A my jedziemy prosto. Poczekaj, nie podjeżdżaj, nie podjeżdżaj, niech sobie przejadą. I lecimy. Jedziemy prosto. No, powiem Ci, że takie miejsce, kurde, zaskakujące.
Ciekawe. Pierwszy raz je widzę w sumie.
No. Można się zdziwić. Zobaczymy, czy będzie między dwoma autami, czy, czy za jednym. Jak obstawiasz?
Pomiędzy. Albo już widziałem.
Widziałeś?
Tak.
No, czyli robią korektę. No to bardzo ładnie. Super. Podoba mi się. Jedziemy. To żeby nie było tak miło, to my też zaparkujemy w lewo. I zaparkuj sobie za tym czerwonym. No, tu masz trochę się łatwiejsze miejsce trafiło. On krzywo stoi, to takie pół... A nie, dobrze stoi. To ten, ten, ten taki srebrny, czy tam złoty stoi trochę gorzej. No i pięknie. I na światach będziemy jechali w lewo.
Pod prąd, pod prąd, pod prąd, ej, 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 ej.
A no, na, na tym, na filmik, na filmie było.
Zobacz, jak wyprzedza nas samochód.
No było trzydzieści.
Tak, ale tak, pojechał podwójna ciągła, jechał po pasie,
A, wiem, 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 no. Po pasie ten skrętu było chyba.
po, znaczy po pasie, który mm, był do skrętu w lewo w osiedle, ale objechał y, tą wysepkę, która była dla, dla pieszych na przejściu dla pieszych, czyli pod prąd.
No tak trochę.
No to generalnie prawo jazdy do oddania.
Hmm.
Gdyby ktoś przypadkiem anonimowo go zgłosił. Ktoś, kto miałby na przykład włączoną kamerę i akurat nagrywał. I miał na to czas.
Bo jeśli ktoś chce sobie jechać szybko, to niech sobie pojedzie na jakiś tor albo coś takiego. To będzie o wiele bezpieczniej.
Ale zobacz, nie trzeba daleko szukać.
No.
Ile minęło czasu? Minuta.
No z minutę niecało.
Oczywiście wiadomo, że tutaj to zagrożenie było zdecydowanie mniejsze, bo to tylko podwójna ciągła.
Co innego jak jeszcze na pasach wyprzedzają. To jak ewidentnie ktoś na przykład stoi.
A, znaczy, ale zobacz, jest, jesteśmy na zakazie wyprzedzania. Następny.
No.
Tu się dopiero kończy. Czyli zobacz, w ciągu dwóch minut trzy samochody nas wyprzedziły w nielegalny sposób.
No. Patrząc na to.
My na skrzyżowaniu będziemy jechali w lewo. Och, rowerzysta jechał. Przerwany egzamin.
Ha.
Jechał dzieciaczek chodnikiem. I pojechał zresztą widać. Niestety interwencja była, a już wycofali się do tyłu. I to zaparkujemy sobie jeszcze raz po lewej stronie. Między czarnym a pomarańczowym.
Nie udałoby mi się, mówię, mam wrażenie, z korektą.
No zobacz, tu masz środek samochodu. Już jest auto. Za szybko jedziesz. Tu jak najbardziej można zrobić w ten sposób z taką korektą, ale to, ale to ty musisz być pierwsza, nie ja.
Musiałbym wcześniej zahamować, żeby widać.
Wiesz, i fajnie jeździsz, niby czujesz tutaj te miejsca parkingowe, no ale pośpiech cię gubi. Nie jesteś na wyścigach. Tak jak mówię, to, że będziesz szybko jechał, to ci gość nie postawi plusa. Bo egzamin oceniany jest dobrze, źle. Zawracamy.